Technika budowy dwunastowymiarowej tarczy. Moją intencją jest służyć mojemu źródłu. Postanawiam w pełni służyć mojej najwyższej mocy. Jestem źródłem, swoim Panem. Jestem wolny. Przygotuj się do medytacji. Wizualizuj i poczuj swoje połączenie. Wyobraź sobie sześciokątną gwiazdę. Gwiazdę Dawida w centrum Twojego mózgu. Przesuwając swoją gwiazdę, swoje ciało świetlne w dół do centrum swojego ciała, zobacz, jak przechodzi przez każdą czakrę i uwalnia się między Twoimi nogami w dół. Wyślij swoją sześciokątną gwiazdę do centrum Ziemi, do centrum gwiazdy Ziemi. Zobacz, jak łączysz swoją gwiazdę z gwiazdą Ziemi. Poczuj teraz bezwarunkową miłość i jedność ze wszystkim, co jest. Zobacz, jak łączysz się z dwunastowymiarowym platynowym światłem. Poczuj, jak to światło zaczyna przemieszczać się do Twojego całego ciała. Zobacz, jak łączysz i wypełniasz się platynową energią. Teraz zobacz, jak Twoja gwiazda wraca do Ciebie i pozwól jej zatrzymać się w pozycji około trzydziestu i pół centymetra poniżej Twoich stóp. Jeśli skupisz swoją uwagę na swojej sześciokątnej gwieździe, zobaczysz, jak zacznie się kręcić. To jest ten moment, gdy Twoja gwiazda zaczyna się kręcić coraz szybciej i szybciej.
Widzisz, jak tworzy się filar platynowo-srebrnego światła. To jest Twoja dwunastowymiarowa tarcza. Podczas gdy tarcza jest coraz mocniejsza, zaczyna budować w górę wzdłuż Twojego ciała filar platynowo-białego światła. Pozwól, żeby ten słup, filar światła, który się tworzy wokół Twojego ciała, dotarł w miejsce około dziewięciu centymetrów ponad Twoją głowę. Poczuj i odczuj całe swoje ciało, otoczone i jakby zamknięte w dwunastowymiarowym, platynowo-białym światłem. Pozwól każdej najmniejszej części i każdej komórce Twojego ciała rozświetlać się i emanować platynowo-białym światłem. Skupiając się ponownie na miejscu znajdującym się około trzydziestu i pół centymetra poniżej Twojego ciała, zacznij ponownie wizualizować Twoje ciało świetlne w postaci sześciokątnej gwiazdy. Teraz przeciągnij swoją gwiazdę, swoje ciało świetlne w górę przez centrum Twojego ciała. Pozwól jej przejść przez Twoje czakry, uwalniając ją nad czubkiem Twojej głowy. Wyślij swoją gwiazdę do pozycji około dziewięciu centymetrów ponad Twoją głowę. Zobacz, jak Twoja gwiazda ponownie zaczyna się kręcić. Zobacz, jak tworzy tarczę. Na górze Twojego dwunastowymiarowego filaru światła. Poczuj się teraz w pełni zakotwiczony od góry do dołu w Twojej dwunastowymiarowej platynowej tarczy.
Teraz wielowymiarowo osadź swoją tarczę poprzez skupienie się na swojej sześciokątnej gwieździe w miejscu około dziewięć centymetrów nad głową. Teraz wyślij swoją gwiazdę w kierunku kosmicznego serca naszego wszechświata, w kierunku Andromedy. Podczas gdy łączysz się z głównym rdzeniem naszego wszechświata, pozwól kryształowej gwieździe emanować tym połączeniem z Tobą. Poczuj, jak czujesz się chroniony i wspierany w Twoim dwunastowymiarowym filarze światła. Powiedz z głębi Twojego serca: dziękuję Ci, moje źródło. Dziękuję Wam, moi przewodnicy wzniesienia. Jestem jednością. I tak to jest.